Dzień dobry Państwu. Kupiłem dzisiaj gazetę w kiosku. Jest to Gazeta Warszawska, tygodnik, dziesiątego szesnastego czerwca dwa tysiące szesnastego roku. Kupiłem ją dlatego, że jest tutaj ciekawy artykuł. Ekstra na sobotę. Teoria spisku, operacja Koniczyna. Nowe sposoby zabijania. To jest, drodzy Państwo, informacja o tym, że w Polsce stosowane są opryski chemiczne. Czyli proszę zwrócić uwagę. Technologie, czyli patenty, do czego służą opryski chemiczne, jak to się robi, po co to się robi, zostały opracowane w latach siedemdziesiątych, czyli lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte. Teraz pierwsza dekada dwutysięcznych i teraz jeszcze te sześć lat, to mamy prawie, drodzy Państwo, czterdzieści sześć lat. Mamy czterdzieści sześć lat od momentu, kiedy na Zachodzie opracowano patenty, czyli na Zachodzie pisała o tym już prasa i wykładano geoinżynierię na uczelniach wyższych. czterdzieści sześć lat nasza prasa, nasze gazety czterdzieści sześć lat są opóźnione w podawaniu informacji technicznych do prasy, a także uczelni zachodnich, na których wykłada się geoinżynierię. Moje pytanie do Was, jak Polska ma się gospodarczo rozwijać, jeśli nasze uczelnie, nasze szkoły wyższe są czterdzieści sześć lat opóźnione w rozwoju i wykładaniu nowoczesnych technologii, na przykład geoinżynierii. To jest strona, drodzy Państwo, dwudziesta szósta, dwudziesta trzecia. Wyjmę może artykuł. Teoria spisku, operacja Koniczyna, nowe sposoby zabijania. Temat na sobotę. Prawda jest najbardziej nieprawdopodobna. Czyli motto z gmachu C I A jest, drodzy Państwo, jak najbardziej na czasie. Nic nie jest takie, na jakie wygląda. Całego artykułu nie będę Wam czytał, dlatego że jest bardzo długi.
drodzy Państwo, i zawiera wiele wątków, ale warto zacytować parę fragmentów. Bezprecedensowa akcja powietrznych oprysków chemicznych przeprowadzona do połowy czerwca dwutysięcznego roku w trzynastu krajach sojuszniczych Stanów Zjednoczonych spowodowała całą serię poważnych chorób oraz zmianę pogody. W grudniu tegoż roku Terry Stewart, kanadyjski rzeczoznawca awiacji, badał skargę mieszkańca Wiktorii, stolicy Kolumbii Brytyjskiej. Przekazany telefonicznie z wieży kontrolnej międzynarodowego lotniska Wiktorii raport został nagrany, a później odtworzony dla piętnastu milionów słuchaczy radia. Treść raportu była następująca. Są to ćwiczenia sił powietrznych U S A i Kanady. Niestety nic więcej, więcej nie chciano nam przekazać. W artykule Geoinżynieria HAARP, czyli amerykański projekt, drodzy Państwo, kontroli pogody, Chemtrails, najważniejsza broń globalistów, zamieszczonym na stronie The Freedom Articles, freedom articles kropka tools for freedom kropka com. Autor wymienia podstawowe cele, jakie chce osiągnąć rząd amerykański, a ściślej mówiąc kierownictwo N W O, New World Order, którego administrowanie przez prezydenta jest jakoby jedynie przedłużeniem. Pierwszy cel to depopulacja. Rozpylanie w powietrzu patogenów ma spowodować wzrost zachorowań i podnieść wskutek umieralności. Wskaźnik. Proces ten będzie przebiegał na tyle wolno, aby nie wzbudzać większych podejrzeń i nie prowokować skojarzeń z białymi pręgami na niebie jako jego przyczyną. Chodzi o to, aby ludzie stale źle się czuli, skupili się na swoich dolegliwościach i nie mieli sił ani ochoty na spenetrowanie tego, co się dzieje i stawianie skutecznego oporu. Drugi cel to wzrost dochodów przemysłu i korporacji biotechnicznych produkujących substancje opryskowe. Poza tym, gdy rozpylana z samolotów chemia opada wreszcie na ziemię, w glebie wzrasta współczynnik P H, czyniąc ją zasadową, a przez to niezdolną do rodzenia plonów. Wtedy do akcji wkracza Monsanto ze swoimi zmodyfikowanymi genetycznie nasionami, które są odporne na aluminium, dlatego rolnicy chcąc nie chcąc kupują je, ponieważ ziarna tego typu G M O nie reprodukują się. Farmerzy po roku muszą kupować od korporacji nowe nasiona. Nie reprodukują się, czyli rośliny, ym, rośliny nie wydają nasion. I roś-, rolnik nie może na następny rok za darmo posadzić z tych, z tych samych y, zbiorów, drodzy Państwo, nowych roślin, czyli korporacja y, Monsanto ma monopol na sprzedawanie nasion. Sprytne, co?
Tutaj mamy prezydenta Johna Kennedy'ego, Woodrowa Wilsona, szefa C I A. Co jeszcze ciekawego? Ponadto jeszcze druga informacja. Smugi na niebie to swoiste medium mające ułatwić działanie broni elektromagnetycznych poprzez tworzenie takiej atmosfery, jaka usprawni przepływ fal elektromagnetycznych, działanie oscylatorów fal elektromagnetycznych oraz grzejników jonosfery używanych do sztucznego podgrzewania jonosfery i atmosfery w celu spowodowania zakłóceń systemów komunikacyjnych. Tutaj, drodzy Państwo, zastosowanie wojskowe polega na tym, że rozpylone w atmosferze cząsteczki metali powodują zwiększenie zasięgu radaru, dlatego że powodują obniżenie jonosfery i dzięki tym cząsteczkom radar ma większy zasięg, czyli może wykrywać z większej odległości cele. Czyli to jest cel wojskowy. Cel klimatyczny, jeżeli są rozpylone cząsteczki metali, natomiast w kosmosie znajdują się amerykańskie satelity mogące wysyłać silne wiązki fal elektromagnetycznych, to te silne wiązki fal elektromagnetycznych zawieszają się na tych cząsteczkach metali, które są w atmosferze, podgrzewają te cząsteczki metali rozpylone, co powoduje możliwość wzrastania temperatury na danym terenie, który jest dzięki falom elektromagnetycznym podgrzewany z kosmosu. Co to daje? Daje to zmianę klimatu na danym terenie. Można spowodować suszę, czyli nie będzie plonów. Na danym terenie nie będzie plonów, będzie klęska żywiołowa i dany kraj będzie musiał kupić żywność ze Stanów Zjednoczonych. Albo odwrotnie. Rozpylając smugi, można kierować, drodzy Państwo, chmurami. Czyli można skierować chmury, które mogą spowodować deszcz, na inny teren. Czyli znowu można spowodować suszę na jednym terenie, a na drugim terenie opady deszczu. Na tym terenie, na którym spowoduje się suszę, ludzie znowu muszą kupić żywność, a na tym terenie, na którym spowoduje się deszcz, jeżeli tego deszczu też będzie za dużo, też ludzie będą musieli kupić drogą żywność, dlatego że Po prostu zbyt duża ilość wody na danym terenie powoduje gnicie plonów. Czyli istnieje możliwość manipulacji pogodą poprzez sterowanie ilością opadów deszczu w atmosferze. Dalej artykuł zajmuje się możliwościami, drodzy Państwo, wywoływania lokalnych trzęsień ziemi i klęsk żywiołowych właśnie dzięki rozpylaniu mm, cząsteczek metali, bo tak jak powiedziałem, projekt HAARP to nie są tylko i wyłącznie bazy naziemne, ale to też są satelity zawieszone w kosmosie, które mają z kosmosu kierować wiązkę fal elektromagnetycznych na dany teren, na którym będą zawieszone właśnie cząsteczki rozpylonego w powietrzu aluminium, baru, strontu, czyli metali, po to, żeby dzięki, w zależności od y, siły wiązki fali elektromagnetycznej, powodować albo suszę, albo trzęsienie ziemi, czyli klęski żywiołowe, a to, drodzy Państwo, ma wpływ też na prowadzenie działań militarnych, bo kraj, który prowadzi wojnę, a nie ma żywności, to ludzie nie mogą prowadzić wojny ze Stanami Zjednoczonymi, tylko muszą zająć się produkcją yy, żywności. W smugach chemicznych znajdują się również cząstki węgla, który pochłania mikrofale, oraz płatki metali, które sprawiają, że samoloty stają się niewidoczne dla radarów. Czyli istnieje możliwość, drodzy Państwo, na przykład uczynienia niewidocznym baz amerykańskich dla systemów satelit przeciwnika, czyli Rosji i Chin. Oprócz tego, że istnieje możliwość zwiększenia zasięgu radaru w zależności od ilości i składu chmury chemicznej. Tutaj mówimy o cząsteczkach węgla, które mogą pochłaniać mikrofale i mogą sprawić, drodzy Państwo, niewidoczność albo ograniczenie widoczności samolotów i baz. Poza tym istnieją spreje maskujące, które mogą być użyte do tworzenia plazmowych płaszczy zakrywających odrzutowce. Technologia ta umożliwia również powstanie różnej wielkości plazmowych kul gazowych, które wykorzystywane są jako odbiorniki i nadajniki mogące przesyłać analogowy i cyfrowy dźwięk. Związki baru mają większą zdolność zmiany kierunku rozchodzenia się fal niż szkło.
Ten typ broni, której działanie umożliwiają chemiczne smugi, atakuje nas dwadzieścia cztery godziny na dobę. Może on prześwietlać warstwy naszej planety promieniami rentgenowskimi w poszukiwaniu podziemnych baz wojskowych, złota lub rezerw ropy naftowej. Cały ten opisany wyżej system, wchodzący w skład projektu Koniczyna, wraz z innymi zjawiskami jak chipy, implanty, kamery na ulicach, obozy FEMA, tworzy jedną wielką siatkę kontroli przestrzeni, w której żyjemy. Nowy typ oręża opartego na chemii i elektronice może mieć zastosowanie jako broń niewykrywalna, dokonująca eksplozji jądrowych, bądź jako broń defensywna. Tutaj chodzi o to, że jeżeli fale elektromagnetyczne wysyłane z satelit amerykańskich w kosmosie będą, drodzy Państwo, kumulowały swoją energię na zawieszonych w powietrzu cząsteczkach metali, będzie powstawała wiązka plazmy, która będzie mogła niszczyć wszystko na Ziemi, w zależności od tego, jak ta wiązka plazmy będzie kierowana i będzie miała siłę, moc broni atomowej, nuklearnej. Niebo w kratkę. Tego samego roku wiosną mieszkańcy Espanoli zaczęli masowo uskarżać się na silne bóle i zawroty głowy, przewlekłe bóle stawów, nagłe skrajne zmęczenie, ostre ataki astmy i bezgorączkowe, grypopodobne objawy. Pobrane próbki wody deszczowej z okolicy wykazały obecność aluminium w stężeniu znacznie przekraczającym poziom uznawany przez kanadyjskie Ministerstwo Zdrowia za niegroźny dla organizmu. Ilość aluminium w wodzie deszczowej wystarczyła, aby zabić rybę, mówił pracownik laboratorium analitycznego, analitycznego, które wzięło pod y, mikroskop krople aluminiowego deszczu z nad Espanoli. Podobnie poszatkowane białymi smugami niebo, po którym krążyły samoloty U S A, można było zaobserwować latem dziewięćdziesiątego dziewiątego roku nad Zatoką Neapolitańską. Cały Neapol kaszlał, pisała Kitty Hestein, obserwując z balkonu hotelu, jak białe bruzdy przecinają firmament nad miastem. Natomiast w październiku jeden z paryskich korespondentów donosił: widzę duży ruch samolotów nadlatujących ze wszystkich stron. To jest, drodzy Państwo, artykuł z Gazety Warszawskiej, czterdzieści sześć lat spóźniony w porównaniu do tego, co pisze prasa zachodnia oraz co jest wykładane na zachodnich uczelniach. Przedmiot geoinżynieria, natomiast nasi profesorowie od pogody, od meteorologii nadal twierdzą, że smugi na niebie to jest, drodzy Państwo, spalone paliwo od samolotów. Więc pytanie brzmi, dlaczego jedne samoloty spalają paliwo, które wisi w powietrzu przez pół godziny czy przez czterdzieści minut, a inne samoloty przelecą bez, drodzy Państwo, bez pozostawienia smugi? Ano dlatego, że jest inny skład cząsteczek, które są rozpylane. Właśnie te cząsteczki, które rozpylają y, samoloty chemtrails, to są cząsteczki zawierające różnego rodzaju metale, czyli są cięższe od nie tylko powietrza, ale od spala-, spalonej benzyny lotniczej. I dlatego się dłużej po prostu utrzymują w powietrzu i są bardziej, drodzy Państwo, cięższe, co powoduje, że wiatry nie tak łatwo te cząsteczki dopiero po dłuższym czasie rozpylają w kształcie zawiesiny, takiej siatki, jakby to powiedzieć, przypominającej watę cukrową, która wisi na niebie i coraz bardziej się rozprzestrzenia. To wszystko robią nasi sojusznicy. W dwa tysiące piętnastym roku, kiedy rządziła Platforma Obywatelska i jej P S L, mieliśmy skoncentrowane loty nad Polską, każdego dnia po kilkadziesiąt samolotów, co spowodowało, drodzy Państwo, wywołanie w Polsce sztucznej suszy. W tym roku, kiedy rządzi Prawo i Sprawiedliwość, tych lotów mamy znacznie mniej i można to samemu zaobserwować. Ale prawda jest taka, że tych samolotów nad Polską nie powinno być wcale. PiS też wyraża zgodę na te loty, dlatego że te samoloty muszą być w jakiś sposób zgłoszone do kontroli lotów dla wojska, bo inaczej powinny być po prostu zestrzeliwane, dlatego że zrzucają substancje, które w długim okresie czasu, kumulując się w naszych organizmach, będą powodować choroby. I dlatego, drodzy Państwo, ja dla takiego sojusznika mówię zdecydowane nie. Dlatego, że sojusznik, który nas truje, jest wątpliwym sojusznikiem.